Siemano. Chciałem dzisiaj z Wami poruszyć temat, z którym w sumie bardziej zagadnienie, z którym spotykam się od jakiegoś czasu, pracując z ludźmi. Jako trener pracuję już jedenaście lat i tak naprawdę ciągle widzę te same błędy, które są cały czas powtarzane. I dzisiaj będę mówił w odniesieniu do osób, które się odchudzają, a szczególnie do osób, które się odchudzają wiecznie, czyli są na tak zwanej wiecznej redukcji tkanki tłuszczowej. Bardzo wiele osób, szczególnie kobiet, z takim problemem zgłasza się do mnie, że odchudzają się już pół roku, a może odchudzają się i więcej, i ciągle nie są w stanie osiągnąć swojej wymarzonej sylwetki, zgłaszają się do mnie z prośbą o dalszą redukcję, żeby na przykład jednak spalić ten nadmiar tkanki tłuszczowej, który gdzieś tam jeszcze zalega na, na brzuchu, bądź ewentualnie na nogach, pośladkach. I nieważne, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, takie błędy są tak naprawdę powielane cały czas przez ludzi. A problem jest z jednej strony banalny, a z drugiej strony dosyć poważny. Banalny z tego powodu, że przecież od dawna wszyscy powtarzają, że ciągła redukcja jest niezdrowa. Sam nagrywałem wiele filmów na ten temat na YouTubie, że ciągle się odchudzając możemy doprowadzić do zaburzeń hormonalnych, ale jednak wciąż jest to ogromny problem, ponieważ ludzie wciąż to robią. Wciąż ludzie się zgłaszają z tym samym problemem i nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak dużo kobiet pisze do mnie, które są na dietach tysiąc dwieście kalorii, a następnie chcą dalej się odchudzać. Problem polega na tym, że jeżeli ciągle się odchudzamy, to niestety, czy to się nam podoba, czy nie, e, mamy deficyty w naszej diecie. Oczywiście z jednej strony deficyt w diecie jest dobry, no bo przecież żeby spalać tkankę tłuszczową, to musi być deficyt kalorii, żeby organizm pobierał z tak zwanej zapasowej energii, czyli w postaci tkanki tłuszczowej. Tylko problem polega wtedy, kiedy na przykład może dojść do deficytu witamin, minerałów bądź innych składników odżywczych. I tutaj nasz organizm, kiedy ma takie deficyty, niestety, czy nam się to podoba, czy nie, zaczyna gorzej pracować. E, możemy doprowadzić do zaburzeń hormonalnych, możemy podnieść na przykład sobie kortyzol, czyli hormon stresu, e, możemy sobie podnieść prolaktynę, możemy sobie niestety wpłynąć negatywnie na naszą pracę naszej tarczycy. E, nadmierny stres, a trening jest stresem, czy to się nam podoba, czy nie, nasz organizm właśnie tak odbiera aktywność, szczególnie przy ujemnym bilansie kalorycznym, może wpływać negatywnie na naszą e, gospodarkę cukrową, powstawanie chorób autoimmunologicznych. Staram się od większości swoich podopiecznych prosić ich, bo nie mogę żądać, ale proszę bardzo często o badania. I co się okazuje, że właśnie ci ludzie, którzy bardzo długo się odchudzają, bardzo często mają niedobory, e, przez to są różnego rodzaju właśnie zaburzenia hormonalne, czy to tarczyca, bądź inne, które przed chwilką wymieniłem. E, oczywiście też bardzo często się pojawia takie stwierdzenie jak wypalenie nadnercza, chociaż teraz się dyskutuje, że nie ma takiego stwierdzenia, ale generalnie możemy te hormony nadnercza obciążyć, przez co możemy sobie właśnie mieć później problemy ze snem, być bardziej nerwowi, bardziej senni ciąg, w ciągu dnia. Więc jak widzicie, ciągła redukcja niestety powoduje to, że nasz organizm przestaje pracować tak jak należy. I po co w ogóle ten film? Ten film jest po to, żeby Wam uświadomić, że jeżeli macie takie problemy, Wy nie możecie dalej redukować tkanki tłuszczowej. Wy musicie się skupić na tym, żeby odbudować swój organizm. Organizm potrzebuje przede wszystkim odpoczynku. Jeżeli ciągle trenujecie, to musicie brać pod uwagę, że organizm potrzebuje troszeczkę czasu, żeby odpocząć, żeby się zregenerować. Jeżeli mu nie, da, nie dajemy możliwości zregenerowania się, to niektóre hormony się podnoszą, no i automatycznie będzie to negatywne dla naszego organizmu. Kolejna kwestia, organizm trzeba odżywić. Jeżeli ciągle będziemy się odchudzać, to niestety będą wszystkie te czynniki, o których przed chwilą Wam wspomniałem. Dlatego jeżeli jesteście długo na redukcji i nawet nie osiągnęliście swoich wymarzonych rezultatów, niestety, żeby je osiągnąć później, najpierw trzeba zadbać o zdrowie i najpierw trzeba odbudować organizm. Wiele ludzi robi błąd, olewa sobie tą kwestię zdrowotną, redukuje się, katuje się, nie wiem, dietą, na przykład, na przykładzie kobiety bądź zawodniczek startujących w zawodach, tysiąc dwieście kalorii, e, po dwie godziny aerobów dziennie, e, trening siłowy do tego. Nie chodzi o to, że aeroby czy cardio są złe, ludzie maratony biegają i wszystko jest w porządku, ale chodzi mi tylko o to, że przy tak małej podaży kaloryczności, tak duża aktywność fizyczna wprowadza więcej złego niż dobrego. I w tym momencie, żeby mieć jakiekolwiek fajne i realne rezultaty, pierwsze co robię z takimi ludźmi, którzy do mnie przychodzą, to podnoszę im kaloryczność. Oczywiście każdemu muszę to wytłumaczyć, że to prowadzi do zaburzeń hormonalnych u kobiet, e, brak miesiączkowania. E, więc to, co jest najważniejsze w tym filmie, musicie zrozumieć, że nie wolno być na ciągłej redukcji. Jeżeli nawet Wam się nie udało osiągnąć efektu, który chcieliście osiągnąć, pomyślcie o swoim zdrowiu. Zdrowie jest jedno i tu nie ma możliwości, że a, wymienię część, która się zepsuła. Tu jeżeli jedna część się zepsuje, to niestety pójdzie jak lawiną, szereg kolejnych będą się psuć, czyli w tym momencie mówimy o hormonach, o naszym stanie zdrowotnym, o powstawaniu różnego rodzaju chorób. Dzisiaj problemy z tarczycą, szczególnie osób trenujących, to jest praktycznie normalnie i co druga osoba, z którą pracuję, ma problemy z tarczycą, a dokładnie mówię w tym momencie o niedoczynności tarczycy. Bądź ewentualnie też możemy wspomnieć o bardzo wiele moich podopiecznych ma choroby autoimmunologiczne, czyli na przykład P C O S, insulinooporność, tego naprawdę jest strasznie dużo. I niestety choroby, szczególnie autoimmunologiczne, powstają wtedy, kiedy układ odpornościowy jest nadwyrężony, a obciążając organizm niestety treningiem i jeszcze ujemnym bilansem kalorycznym, właśnie to robimy.
Czyli to, co jest najważniejsze. Nie wolno ciągle się odchudzać. Jeżeli odchudzacie się powyżej pół roku, naprawdę już to jest niezdrowe. Jeżeli trenujecie powyżej pół roku bez żadnej przerwy, naprawdę jest to niezdrowe. Organizm trzeba odżywić, organizm trzeba zregenerować. Oczywiście jak, to już jest kwestia bardzo indywidualna i po prostu myślę, że właśnie jeden z kolejnych filmów nagram pod tytułem, który już będzie oczywiście na YouTubie i to będzie film, jak zregenerować i odżywić organizm po złej przeprowadzonej redukcji. Myślę, że to będzie bardzo dobry temat, więc czekajcie na niego, a tymczasem, pomimo że mamy lato, proszę Was, zastanówcie się, co robicie.